Witajcie moi kochani, nagrywam ten wstęp po tym, jak nagrałem resztę odcinka, bo zapomniałem. I szczerze wam powiem, że to jest zdecydowanie najlepszy odcinek, jaki kiedykolwiek nagrałem. Dlatego proszę was, obejrzcie go całego, bo <laughs> to jest świetne, to co się dzieje w tym odcinku. Jeśli film ci się spodoba, to zostaw suba, dzwonek, łapkę w górę, wbij na Instagrama, zostaw followa, chrisnojoke i <laughs> lecimy z tym.
Na patrol wyjechali młodszy aspirant Dariusz Karbownik i sierżant sztabowy Agnieszka Majer.
Agnieszki nie znam, ale Darusia to oczywiście, że znam. To on pokonał pogromców lodówek, kiedy myśleli, że to niemożliwe.
Z nimi również jeździ nasza ekipa z kamerą.
012 do 202, zgłoś się.
012 do 14 do 64 odbiór.
Kobieta zgłasza zakłócenie spokoju na ogródkach działkowych przy ulicy Leczniczej. Tam od strony parku. Sprawdźcie to.
Zakłócanie spokoju na działkach. To może być ciekawe.
Po przyjeździe okazuje się, że wzburzeni działkowicze mają im do zakomunikowania pewną ważną sprawę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Młodszy aspirant Karbownik, Komenda Wojewódzka Policji. Co tu się dzieje?
Tak, myśmy tu wezwali państwa,
Tak, oczywiście. Znowu, jak to w paradokumentach. Mówi więcej niż jedna osoba, ni chuja nic nie zrozumiesz. Uwielbiam to.
bo jest po prostu, jest jakaś
W czym możemy państwu pomóc? Ale mogę prosić jedną osobę na raz?
Tam jest libacja.
No, ja też bym prosił jedną osobę naraz. Szczególnie, że tamtego z tyłu jakby w ogóle mikrofon nie zbiera, w ogóle go nie słychać. Tylko słychać takie Nie, czegoś takiego nie słychać.
Tam po prostu jakaś imprezka jest. Ta sąsiadka od 2 miesięcy
Tak?
Ale nie u państwa na działce, tak?
wzięła tą altankę. Nie u niej. Tam się w ogóle jakieś rzeczy dzieją dziwne. Ona w ogóle rozbiera się, jakąś gimnastykę robi.
<laughs> Co? Rozbiera się, jakąś gimnastykę robi. Co jest kurwa? W sensie chodzi jej o striptease? Czy tak po prostu lubi się nago gimnastykować?
A teraz nie wiem, albo wynajęła tą altankę, albo co oni tam piją. Tam słyszę hałasy, oni krzyczą, oni śpiewają.
A mogłaby nas pani tam zaprowadzić?
Proszę bardzo, tu jest właśnie ta działeczka, ona jest po tej stronie, my mamy swoją po tej.
Jak ona nawija, to jest matka Eminema?
To dzisiaj od rana, myśmy przyjechali tu rano i bez przerwy tam jest, naprawdę jest bardzo głośno. Pukają, stukają, gwiżdżą, piją.
No dobra, to, że piją, to jeszcze mogę im puścić płazem. Ale stukają, pukają i gwiżdżą? Co?
Odkąd pani tutaj jest, to jest cały czas taki hałas, tak?
Nie wiem, ona chyba im dała jakieś te klucze. Tak jakbyśmy przyjechali sobie rano, działka jest po to, żeby odpoczywać, a to, co ona wyprawia, to naprawdę jest nie do pomyślenia.
Jasne.
Która to jest działka?
Zaraz to sprawdzimy.
To jest właśnie ta działeczka, tu jest ta, tutaj proszę bardzo, wejść
Ta tutaj, tak?
Zaraz to sprawdzimy.
tam do tej altanki, tam są ludzie,
Idź, Agnieszka.
Proszę poczekać.
nie wiem, co ona zrobiła, dała im na pewno klucze,
Czy ona kiedyś przestanie pierdolić? Przecież chyba już zrozumieli sytuację po pierwszych dwóch zdaniach.
bo to jest niemożliwe, że tak było.
Dobrze.
Ta kobieta z sąsiedztwa wezwała nas pod zarzutem zakłócania spokoju. Co prawda nie było ciszy nocnej, ale gdy przybyliśmy na miejsce, postanowiliśmy to sprawdzić. Nie słyszeliśmy niczego podejrzanego. Z początku wydawało nam się, że sąsiadka ma po prostu nadwrażliwy słuch.
Oj, Daruś, nie! Oni stukają, pukają, gwiżdżą. Każdego doprowadziłoby to do szału. Swoją drogą, zauważyliście, jaką Daruś ma piękną dykcję?
Policja, proszę otworzyć!
Proszę otworzyć, policja, bo drzwi wyważymy. Proszę otworzyć.
Otwórzcie te drzwi!
Ale o co chodzi?
<laughs> Co jest, k***a, co jest? Proszę otworzyć drzwi, albo wyważymy te drzwi, zabijemy was, zastrzelimy i potem nakarmimy wami surykatki. Ale o co chodzi? Ale o co chodzi? Ale o co chodzi? Ale o co chodzi?
Dzień dobry.
Dzień dobry, co tu się dzieje?
Dzień dobry.
Dzień dobry, o.
Widzę wesoła młodzież.
Niezły zapach.
A chce pan jedno?
Nie, dziękuję.
<clears throat>
Ja nie rozumiem, czemu była wezwana policja. Czy to takie miłe, młode osoby proponują policji piwo? Nikt się jeszcze nago nie gimnastykuje. Wszystko pod kontrolą. Władza opętana.
No dobra, a pani może? Pani?
Nie, dziękuję, jesteśmy na służbie.
A mógłbyś te nogi zabrać, kolego, jak ze mną rozmawiasz?
No dobrze. Ale ja czy on? Mogę.
Dobrze, od początku, co tu się dzieje i co wy tutaj robicie?
Ty też.
To jest wasza działka?
Siedzimy.
Co za głupie pytanie. I zarazem bystra odpowiedź. Co wy tu robicie? Siedzimy, chyba nie widać, nie? Nie widać, że siedzimy?
Robicie, to jest wasza działka?
Siedzimy. No, działka to tak.
Tak!
Z działką już trochę gorzej może być.
Aha, czyli to nie ich działka, no to teraz się trochę sprawa komplikuje, tego nie wiedziałem.
O, widzę, że chyba nie jesteście tylko pod wpływem alkoholu.
A widzi pani coś tu innego poza alkoholem?
Ja, tylko kilka piwek było.
Bo ja...
Nie widzę, ale widzę po waszym zachowaniu.
Ja chyba wiem, co oni brali poza alkoholem. Myślę, że wy też wiecie. Myślę, że gdzieś w szafie ukrywa się Kevin z tygodniowym zapasem kleju i oni już trochę spróbowali.
Jakieś dokumenciki są może?
Jesteście pełnoletni?
No coś by się znalazło.
Coś by się znalazło, mówisz.
Prawie, prawie i z pełnoletnością też jest.
Też jest, tak?
Też
Jak ja uwielbiam tego gościa po lewej. Taki miły człowiek, sympatyczny, uśmiechnięty. Może i pod wpływem, ale sympatyczny.
jest prawie.
Dobra.
Zapraszam was na zewnątrz.
A trzeba.
Trzeba.
Jak trzeba, to trzeba.
Nie ma co dyskutować, tylko chodźcie na
Jak ten odcinek jest genialny. Nie spodziewałem się, że to będzie takie świetne. No jak trzeba, to trzeba. No dobra, chłopaki, idziemy, idziemy.
zewnątrz.
I piweczko, kolego, odłożysz.
Ale dlaczego?
I chciał jeszcze piwo dokończyć.
Okazało się na miejscu, że jest tam tylko trójka nastolatków, którzy się dobrze bawią przy piwie.
No właśnie, więc w czym problem? Tak w ogóle to dziękuję Agniesia za wytłumaczenie, nie oglądam przecież tego odcinka.
Pokażcie nam swoje dokumenty,
Ale po co?
Trzeba?
bo jesteście na nie swojej działce, jesteście pod wpływem alkoholu i musimy was wylegitymować, tak?
A no tak, zapomniałem, że są na nie swojej działce. Tu może być problem faktycznie.
Kultury mam cię uczyć? Jak się z kimś rozmawia, to się nie je?
Tak? A to nie wiedziałem.
No tak.
O, oj, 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 o, o. Daruś zaczyna się denerwować, robi się niebezpiecznie.
No to już wiesz, dokumenty proszę.
Dokumenty? Już.
Takie zabawne. O proszę, już widzę, że pan jest pełnoletni. Mhm. 16 lat.
Znalazłem.
Pijemy alkohol.
16 lat, co? Nie, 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 nie ma opcji, że on ma 16 lat. Wiesz, w sumie to chyba niepełnoletni aktor po prostu nie może być pokazany, jak pije alkohol, także to chyba dlatego.
Prawie pełnoletni.
Następny.
Druga osoba. O proszę, następny.
Kolego, odłóż to, bo za chwileczkę założę ci kajdanki na ręce. Chcesz tego?
Właśnie spisuje go policja. A on, zajebiste porzeczki, Dobre, dobre. Idealny moment na zjedzenie troszkę porzeczek. To jest geniusz.
I to będzie takie zabawne wtedy?
A jeszcze koleżankę bym prosiła o dokument jakiś.
Ale ja też muszę?
No oczywiście, a dlaczego panią mamy wyróżniać? Też pan jest tutaj i uczestniczy w tym wszystkim.
Nie wiem, no, ja jestem kobietą, myślałem, że kobiety to ten, nie muszą dokumentów dawać, jakby... Czytała pani policjantka, pani Agniesio w ogóle konstytucję? Słyszała pani o czymś takim? Tam jest zapisane, że kobiety dokumentów nie dają.
Zakłócanie spokoju to dość częste wykroczenie. Zwykle na takie interwencje jeździmy w nocy. Jednak jeżeli w ciągu dnia sąsiedzi są również uciążliwi, jedziemy sprawdzić takie zdarzenia.
Czyli w dzień jedziecie sprawdzić takie wydarzenia, a w nocy tylko jeździcie, tak? To jest jakby, znaczy, nie rozumiem, o co ci chodzi?
No właśnie.
No to się jeszcze okaże.
Zacznijmy od podstaw. Jak wy żeście się tutaj dostali?
Otworzyliśmy.
Piotrek powiedział, że zna właścicielkę i że możemy wejść.
Pani coś wypadło.
Dawid Podsiadło! <laughs> Jakie to jest stare. Ale ja jestem boomerem, może mnie to śmieszyć, okej?
Bo wiesz, ja znam właścicielkę.
Dobrze, ustalcie jedną wersję.
No to wersja jest taka, że szliśmy sobie tutaj tą ścieżką.
Ustalcie jedną wersję.
I Filip powiedział, że zna właścicielkę.
Nie, nie do końca.
No nie do końca. Byłeś, mordeczko, blisko, ale nie do końca.
Zobaczyłem otwartą furtkę, więc stwierdziliśmy, że no jest otwarte, więc można się napić piwka.
Ej, przecież z ostatniego odcinka wiemy, że jak drzwi są otwarte, to można sobie wejść i to nie jest włamanie.
Młody człowiek próbował mi wmówić, że drzwi były otwarte. Jednak potem jak sprawdziłem miejsce zdarzenia, okazało się, że po prostu wyważyli te drzwi. Zamki były nad wyraz słabe, więc nie było to dla nich trudne. Nie mieli jednak zamiaru kraść czegokolwiek. Chcieli po prostu napić się piwa. Jednak zniszczenie mienia, zakłócanie spokoju i spożywanie alkoholu przez nieletnich to nie są żarty.
Chwila, chwila. Skoro wyważyli te drzwi i je zniszczyli, dlaczego gdy pukaliście do tych drzwi, to mówiliście, że otwierać albo wyważymy drzwi? Nie mogliście ich po prostu otworzyć? Skoro już były wyważone wcześniej?
Państwo policjanci, proszę, właścicielka się nagle znalazła, proszę bardzo.
Ja jestem Maria Szkowińska, właścicielka.
Dzień dobry, Agnieszka Majer.
Co się tu dzieje ciekawego? Witam Państwa.
Ciekawego, no ciekawego to się akurat nic.
Przepraszam bardzo, co tu się dzieje? Jakiś melanżyk beze mnie? Co za chamstwo? Co to ma być, ja się pytam.
Ci młodzi ludzie
Ej, chłopaki, spokojnie.
Ewidentnie włamali się na pani altankę i twierdzą, że panią znają. Dlatego chcieliśmy
Prawda to jest?
To ciekawe, ja pierwszy raz widzę młodych, sympatycznych ludzi.
ustalić.
Pierwszy raz widzę.
Ej, ale miło się zrobiło nagle, jaka sympatyczna kobieta.
Ale możemy się bliżej poznać. Jestem dyplomowaną nauczycielką jogi i mogę wprowadzić w świat.
Co jest kurwa? Dyplomowana nauczycielka jogi. Może ich wprowadzić w ten świat. Co jest? To jest świetne. I żeby nie było, ja codziennie robię sobie sesyjkę jogi, także Joga jest świetna.
Kiedy na miejsce zdarzenia przyjechała właścicielka, okazało się, że nie zna tych młodych ludzi, więc kłamali. To jest jednoznaczne z tym, że dokonali włamania, co jest przestępstwem.
Weź Agniesia, wyluzuj. Też powinna zostać wprowadzona w świat jogi, ewidentnie. Jesteś taka zestresowana.
Tutaj.
Prosilibyśmy sprawdzić, czy nic nie zginęło, bo młodzi ludzie włamali się do pani do mieszkania, także
Niech pani sprawdzi, czy wszystko tam.
Tak, nigdy nie robiła nic szalonego.
proszę iść sprawdzić.
Ale przecież mówi pani władzo sprawdzić ją.
Jak od razu się było?
Ale naprawdę wystarczy.
Na pewno ma tam marihuanę, a oni się naćpali.
Już państwo wystarczająco nam pomogli.
Na
Sprawdzić ją, na pewno ma marihuanę. Ja p***le. Zamknij się, babulcu. Jak ja jej nienawidzę.
Dziękujemy.
pewno dała im klucze.
Proszę państwa, bardzo bym prosił, żeby pani w moje kompetencje i w moją pracę się nie wtrącała.
Ale mówię, żeby to sprawdzić lepiej.
Ja bardzo dziękuję za złożenie, które zostało doniesione. Dobrze.
Bo to jest wszystko zabawa.
Spokojnie.
Ona wszystko...
Wystarczająco nam pomogliście. Możecie wypalać.
Ta kobieta, która nas wezwała, cały czas stała podczas naszej interwencji i wmawiała nam, że właścicielka tej działki hoduje tam marihuanę. Jednak w środku nie znaleźliśmy niczego, co by potwierdziło jej zarzuty.
Kleju też nie znaleźli. Kevin jest szybki, już pewnie przekracza granicę Meksyku.
Sprawdziłam, w altance jest wszystko w porządku, wszystko jest to, co było.
Ja mam proszę przyjdzie. No, wszystko jest w porządku.
No kilka butelek jest tylko,
A przecież tam
Ten
prawda? To
Nie
bałagan pani nie przeszkadza.
widać, ale oni sobie
przeszkadza, nie przeszkadza to pani.
jakie w porządku, jak oni tam przecież piją.
poradzą, posprzątają.
Jaka ta kobieta jest wychillowana. Uwielbiam ją. Włamali się jej na działkę, a ona... Wywalone. Nie ma problemu. Mogę was wprowadzić w świat jogi.
Wyglądają na sympatycznych, kulturalnych ludzi, którzy pierwszy, ostatni raz, prawda?
Byłem młody, ale w twoim wieku nie włamywałem się do nikogo i nie piłem piwa. Proszę panią, może pani w tej chwili pojechać z nami na komisariat i złożyć oficjalne zawiadomienie o włamaniu.
Trzeba było się zastanowić trochę wcześniej.
Jest to przestępstwo z kodeksu
Przepraszam,
Nie ma
karnego.
ile razy jeszcze mamy powtarzać?
potrzeby, nie ma potrzeby.
Nie chce
Naprawdę dziękujemy państwu.
Ja sobie z nimi
pani wnosić.
Ale co nie wnosi?
porozmawiam jeszcze.
Nie ma potrzeby, nie ma na to czasu. Chyba że ktoś z waszych kolegów na komisariacie chce zostać wprowadzony w świat jogi. Głupie, bo co jest?
Co ona ma nie wnosić? Musi się to przecież wziąć i wnieść.
Proszę panią.
Ale nie ma potrzeby.
My wniesiemy, na pewno, bo
Nie ma potrzeby.
To jest państwa
To są
ma pani adwokatów.
odrębna sprawa.
Nie
Dobrze.
sympatyczni,
można tego tak
To nie jest
kulturalni.
zostawić.
państwa działka
Proszę mnie posłuchać.
Nie to wnosi. Nie jest nasze.
i to nie państwo decydują.
Ale my chcemy mieć tu spokój.
Proszę mnie w tej chwili posłuchać. Proszę panią, proszę mnie w tej chwili posłuchać.
Dobrze, Daruś, atakuj babulca. Co ją to obchodzi, że wychillowana kobieta nie chce nic wnosić? Jej sprawa chyba, nie?
Pani nie może wnieść doniesienia o włamaniu, natomiast zapraszam panią na komisariat celem wniesienia odrębnego postępowania w sprawie zakłócania spokoju.
Ale oczywiście przychodzę i składam takie doniesienie.
Bardzo proszę, na najbliższy komisariat proszę się udać.
Na pewno. Ja tego nie popuszczę tak. Zakłócanie spokoju na działce.
Dobrze, na razie dziękujemy państwu bardzo.
Tak, to jest właśnie typ człowieka, który nie ma co robić, więc donosi. Tak zwany działkowy monitoring.
Właścicielka działki była bardzo wyluzowana. Postanowiła nie wnosić doniesienia o włamaniu, zniszczeniu mienia, dewastacji. O losie nieletnich zadecyduje sąd rodzinny. Natomiast co będzie dalej z osobą dorosłą, zadecyduje mój przełożony.
No i fajnie. Na 100% to był najlepszy odcinek. Mega dobrze się bawiłem, co jest dziwne, bo przeważnie po komentowaniu nie chce mi się żyć, a tym razem czuję się lepiej niż wcześniej jeszcze. Ten odcinek był genialny, więc proszę zostaw suba z dzwonem, łapkę w górę i wbij, zafollowuj Instagrama chrisnojoke. Jestem Jestem pod wrażeniem po prostu. Coś tak pięknego w Na Patrolu. Ja się z wami żegnam. Patrzcie, jakie moje uszy są zawsze czerwone po tych słuchawkach. Now you see me. Now you don't. Pamiętajcie, żeby pić wodę. Żegnam was.